Cześć, Lucek MŁYNARSCY Nieruchomości. Myślicie, że każdą rzecz, jaką robimy, tworzymy, robimy ot tak? Zdecydowanie, dokładnie nie. A jak bardzo nie, to zaraz zobaczycie. Uwaga, start.
No, nagrywa się?
No, nagrywa się, zaczynamy.
No to swobodna gadka, tak? Jedziemy.
Tak, starodrzewie później tak.
Mhm.
No, na wstępie wita na starodrzewie. Wielu klientów lubi takie coś.
Dokładnie.
I wracam na konia. To jest to na rolka TikToka, na wszystko.
<laughs> Dokładnie. Ale może jakbyśmy tak gadali o tym w klimacie, to jest takie twórcze miejsce, właśnie ten spokój. Kurczę, może dla jakiegoś artysty, coś jakby tak, nie wiem jak to ugryźć.
No ale od czegoś zacznijmy, od czegokolwiek.
No dobra, no to gadajmy o tych drzewach. Gadajmy, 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 a ty potem coś wyciągasz.
No.
Na wejściu do ogrodu widzę starodrzewie. Wielu klientów lubi takie <laughs> rozwiązania, chciałem powiedzieć. Czekaj. Muszę wyciszyć.
Spokój.
Nie widać nic.
Aniu, my teraz nagrywamy, ja nie mogę rozmawiać, później się odezwę do ciebie.
Ja teraz jestem w kinie akcji.
Już na wstępie wita nas starodrzewie.
Otoczenie, to tutaj.
Czekajcie, bo ja już się wycofałem. Chodź.
No.
Ja jeszcze coś powiem i później ty. I później patrzę na niego, bo z nim rozmawiam, czy do kamery.
Dobra.
Na wstępie już starodrzewie, fajnie, lubię to. Ale powiedz mi, Wojtku, jedną rzecz. Niby miasto, ale wrażenie, jakbyśmy już w nim wcale nie byli.
Ha! I to jest magia. Olszówka, jedna z najciekawszych, takich naprawdę pożądanych dzielnic Bielska Białej. A obok... Nie, do dupy.
Powiedz coś o działce, bo ciężko powiedzieć. Nagrywamy dalej?
Ale musimy za 10 minut stąd spieprzać.
Dobra. Nagram relację. Ty, jak ty wchodzisz, a Lucek nagrywa. Szybko, bo żeby Paulę też zadowolić.
Dobra, no.
Nie, ja pokaż mi dom, a ty powiedz, okej, tak, to może wejdziemy po prostu przez taras.
Co o samym domu? To jest gąd, nie?
Dobra, jeszcze raz, bo...
Fantastycznie. Ale najpierw pokażę Ci jeszcze miejsce na taras. Chodź.
To przyjemne obcowanie z przyrodą, z tego co widzę.
Zdecydowanie.
Tak!
Taki rozgadany, że aż strach.
No tak.
Zdecydowanie. To lecimy.
Masakra.
Nagrywasz, lecimy.
Tak.
Paweł, wiem, że standard domu nie jest wysoki, ale pokażę Ci zaraz parę fajnych elementów i możliwości.
Dobra, jeszcze raz, bo nie wiem.
Zaraz pokażę Ci, że jest tu potencjał.
<laughs> Czekaj, bo ci tak w brzuchu burczy, kurwa, że to chyba nie nagrało. No, w środku jest klimat, ale bądźmy szczerzy, Wojtek, ten dom wymaga remontu.
Tak.
Dokładnie!
Jesteśmy już na pierwszym piętrze. No, ja myślałem, że pytasz, które będziemy mogli Wam wysłać.
Ja to nie mówię?
Nie? Coś takiego może.
Mhm.
Też mi się wydaje, że taka przebudowa byłaby tu wskazana, wtedy osiągnęlibyśmy pełną wysokość tutaj, tworząc nowe pomieszczenia.
I dodatkowe pomieszczenia.
Hmm?
Ale powstrzymaj się. Czy ja mam się powstrzymać?
Ale nie wiem gdzie.
Ciebie się nie da zatrzymać, kurwa.
Nie jestem w stanie tak... Nie jestem w stanie...
W porządku, ale usystematyzujmy to troszkę. Wiemy, że lokalizacja top. Tak.
Jest! No, jak ty mi zadajesz pytanie, które jest... Jakby ja nie umiem inaczej odpowiedzieć.
Ale może ja źle zadaję pytanie.